Witam raz jeszcze. W dalszej części dzisiejszej naszej prezentacji skupimy się już takimi no, pierwszymi krokami od mniejszych do większych na Fireboxach, tak? Czyli tutaj no, myślę, że takim clue programu, który jest najszersz-, najszerszą częścią portfolio od WatchGuarda. Jeżeli chodzi o serię T, mamy tutaj w tym momencie premierowe trzy modele, które pokazały się w tym roku w czerwcu, czyli T dwadzieścia, T czterdzieści oraz T osiemdziesiąt. Są to małe rozwiązania, charakteryzują się tym, że no nie są montowalne w szafie rakowej. Między innymi są to modele, które będzie można przedstawić również w prosty sposób dla firm, które potrzebują mieć raczej jakiś tam poziom ochrony basic, ale nie oznacza to, że ten model T osiemdziesiąt będzie odbiegał gdzieś tutaj bardziej od całej reszty. Jeżeli chodzi o T dwadzieścia, to jest to najmniejsze pudełko w tym momencie dostępne od WatchGuarda. Wiele cech, jakby nie patrzeć, mimo tego, że to jest malutkie urządzenie. No przede wszystkim pięć portów gigabitowych z, obsług-, z szybką obsługą infrastruktury LAN oraz gigabitowego połączenia W A N. Bardzo ważna rzecz, którą chciałbym tutaj na wstępie powiedzieć, ona się będzie tyczyła każdego jednego dostępnego Fireboxa, a mianowicie każdy port lanowy możemy przekonfigurować na port W A N. Tak więc jeżeli w Państwa firmie, w Państwa organizacji i tak dalej posiadamy dwa lub trzy łącza internetowe, więc te porty lanowe będzie można rekonfigurować na wanówkę. No oczywiście w przypadku tutaj T dwadzieścia może być to troszkę niewygodne z uwagi właśnie tylko na ilość tych portów, których jest pięć, niemniej jednak w większych rozwiązaniach jest to zdecydowany plus. Dodatkowo seria T ma możliwość obsługi standardu Wi-Fi osiemset dwa kropka jedenaście A C, czyli no już taki dość szybki, nowoczesny, więc nie będzie trzeba go tutaj łączyć kablem, ponieważ no jeżeli nie mamy na przykład szafy rakowej w naszej firmie i ten Firebox będzie stał gdzie indziej, nie mamy na przykład też serwera, no to nie będzie konieczności właśnie, aby doprowadzić jakoś ten kabel lanowy do urządzenia. Tyczy się to całej serii T. Do każdego jednego modelu będzie można dołożyć właśnie taką kartę Wi-Fi. Jeżeli chodzi o możliwość budowania tuneli V P N, na tym modelu możemy ich postawić dziesięć. Tak więc w tym momencie dla jakichś małych organizacji którzy, które mają pracowników zdalnych, to myślę, że ten model w wersji Basic byłby idealny. Kolejnym, troszkę bardziej rozbudowanym modelem z tej serii jest Firebox T czterdzieści. Generalnie różnica między tymi dwoma jest taka, że tutaj mamy zintegrowany port P O E, a zatem będzie można na przykład dołożyć access pointa do tego rozwiązania po kablu i wtedy tego access pointa nie będziemy musieli podłączać do, do prądu, do sieci. Wszystko robimy jednym kablem, no i wtedy całe to zarządzanie access pointa będzie się odbywało również dzięki Fireboxowi. Jeżeli chodzi o przepustowości, to trzy przecinek cztery gigabita na sekundę na firewallu, całkiem niezły wynik, biorąc pod uwagę, jak małe jest to rozwiązanie. Jeżeli chodzi o budowę tuneli, trzydzieści V P N-ów oddziałowych, więc tutaj już taka średnia firma z tego niższego segmentu jak najbardziej znajdzie zastosowanie dla tego urządzenia. Bardzo ważną rzeczą jest to, że parametry, które są zastosowane w tym pudełku, czyli pamięć oraz procesor, są wystarczające, aby cały pakiet Total można było tutaj już zastosować, czyli cały Access Portal, Intelligent A V i tak dalej. No i tutaj mamy już taki ostatni model, zdecydowanie najlepszy, jeżeli chodzi o tą serię Portable. Dlaczego najlepszy? Ponieważ to jest model, który bardzo mocno zaczął konkurować z M dwieście siedemdziesiąt, a zatem rozwiązaniem już takim bardziej dedykowanym do większych firm, do jakichś szerszych organizacji, na przykład szpital. Jeżeli chodzi o przepustowość na samym firewallu, to w ogóle tutaj nie ustępuje serii rackowej już temu U T M-owi, ponieważ no, jest ona niemalże nieodczuwalna. Dodatkowo dwa zintegrowane porty P O E, no, a zatem tych urządzeń dodatkowych okołosieciowych będzie można dołożyć więcej i najważniejsza rzecz, możemy tutaj zastosować moduł światłowodowy S F P plus, jedną sztukę, jednego takiego G B K, wkładkę, tutaj ludzie różnie na to mówią, będzie można dołożyć, a zatem to jest już wielka przewaga nad modelem M dwieście siedemdziesiąt, który takiej możliwości niestety nie ma. Tam jest tylko osiem portów lanowych, a zatem tutaj naprawdę mocna, mocna konkurencja zrobiła się dla tego modelu. Jeżeli chodzi o jakieś inne dodatkowe funkcje, no to sześćdziesiąt V P N-ów oddziałowych tutaj możemy na nim postawić sporo, a zatem naprawdę model, który jest godny uwagi, godny polecenia. Kolejną bardzo ważną rzeczą, myślę, Jest ostatnio taki trend do przechowywania najróżniejszych logów, konfiguracji i tak dalej na naszych Fireboxach. T osiemdziesiąt otrzymała tutaj dysk sto dwadzieścia osiem gigabajtów, a zatem jest to przestrzeń ogromna, jeżeli rozmawiamy właśnie o Fireboxie, firewallu z tego niższego segmentu, który bardzo dobrze wkomponuje się nie tylko w małe organizacje, a także średnie oraz średnie tego nawet i większego segmentu. Rozwiązanie, nad którym na pewno warto się zastanowić. Oczywiście pełny pakiet Total tutaj bez najmniejszego problemu jest wykorzystywany. Przepustowości w U T M-ie na to pomagają, one są zbliżone do jednego gigabita na sekundę, więc jeżeli wszystkie te nasze silniki uruchomimy, ten firewall będzie pracował na sto procent możliwości, to nie ma tutaj żadnej obawy, że ta wydajność jego spadnie gdzieś drastycznie do poziomu pięciu do dziesięciu procent. Nic z tych rzeczy, ta wy-, przepustowość jest utrzymywana cały czas wydajnościowo na poziomie sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu procent, a zatem naprawdę godne urządzenie, warte polecenia, warte przeanalizowania, czy właśnie wybrać ten model, czy na przykład mniejszy T czterdzieści. Tak? Tutaj oczywiście zachęcamy jak najbardziej do T osiemdziesiąt. Z mojej strony, jeżeli chodzi o serię T, to tyle. Generalnie, tak szybko podsumowując jeszcze, trzy urządzenia T dwadzieścia, T czterdzieści, T osiemdziesiąt, niemontowalne w szafie rakowej, seria Portable, T czterdzieści oraz T osiemdziesiąt są wspierane całym pakietem Total, a zatem tutaj, tak jak wspominałem, te silniki zewnętrzne odpowiedzialne za malware oraz ransomware będą wykorzystywane w stu procentach. Dziękuję za uwagę i zapraszam po króciutkiej przerwie do dalszej części naszej konferencji.